Kto patrzy na niektórych ludzi, nawet nie podejrzewa, do czego są zdolni. Miałeś już kiedyś wrażenie, że ktoś uśmiecha się na zewnątrz, ale w środku nosi mroczne intencje? Zauważyłeś subtelne gesty, suche spojrzenia, słowa udające uprzejmość, które w rzeczywistości kryją cichy jad. Prawda jest twarda, ale trzeba ją wypowiedzieć. Istnieje rodzaj zła, które nie krzyczy. Ono szepcze. Naprawdę okrutni ludzie nie zawsze pojawiają się w roli złoczyńców. Wielu nosi maski troski, opieki, towarzystwa, ale w głębi są jak lód o zapachu perfum. Wydają się przyjemni, ale zamrażają duszę tego, kto się zbliża. A co najgroźniejsze? Często ci ludzie są bardzo blisko. Mogą być w domu, w kręgu przyjaciół, w pracy, a nawet w życiu duchowym. I wiesz, co jest jeszcze bardziej przerażające? Oni wiedzą, co robią. Wiedzą, jak manipulować, jak ranić, jak udawać. A ty, jeśli nie jesteś czujny, oddajesz im klucz do swojego spokoju. Mądrość zen nie potępia, ale też nie jest naiwna. Ona obserwuje, rozpoznaje i kiedy trzeba, oddala się. Bo nie każdy zasługuje na naszą obecność. Nie każdą energię warto przyjąć. Dzisiaj pokażę ci oznaki osoby okrutnej i złej. Zanim przejdę dalej, upewnij się, że kliknąłeś przycisk polubienia, jeśli jesteś dobrym człowiekiem, który kocha mądrość. Jeśli chcesz, skomentuj tak. Niech mądrość uwolni nas od wszelkiego zła. Numer jeden. Ona próbuje wzbudzić w tobie poczucie winy, nawet jeśli nie zrobiłeś nic złego. To jeden z najgroźniejszych znaków okrutnej osoby. A co gorsza, często robi to z uśmiechem na twarzy, spokojnym głosem, słowami, które wydają się niewinne, ale kryją manipulację. Ona zamienia twoje poczucie winy w narzędzie kontroli. Sprawia, że wierzysz, iż zawsze jesteś coś winien, a wszystko, co robisz, albo czego nie robisz, staje się powodem, by ona mogła postawić się w roli ofiary. Nieważne, jak bardzo się starasz, jak bardzo ustępujesz, jak wiele poświęcasz. Nigdy nie jest wystarczająco. Tego rodzaju osoba ma niemal artystyczny talent do odwracania ról. Jeśli się zwierzasz, mówi, że przesadzasz. Jeśli się oddalasz, mówi, że jesteś zimny. Jeśli się bronisz, mówi, że ją atakujesz. A co najpoważniejsze? Z czasem zaczynasz wątpić w siebie. Zaczynasz chodzić na palcach, ważyć słowa, zastanawiać się dwa razy, zanim coś zrobisz. Wszystko ze strachu, by nie sprawić przykrości. Ale przykrość nigdy nie pochodzi od ciebie. Ona już jest w niej, a ty stałeś się tylko wygodnym celem.
Mądrość zen uczy nas, że spokojny umysł nie umniejsza drugiego, by poczuć się większym, że nikt nie może ci dać winy, której nie przyjmujesz. Wina narzucona przez innych jest niewidzialnym więzieniem, a wyjście z niego wymaga odwagi, wymaga jasności, wymaga miłości do samego siebie. Jeśli czujesz, że ciągle przepraszasz, nie wiedząc nawet dlaczego, jeśli stale czujesz się odpowiedzialny za ból innych, być może jesteś otoczony kimś, kto naprawdę cię nie kocha, tylko kocha władzę, jaką ma nad tobą. Pamiętaj, prawdziwa mądrość nie manipuluje, nie mąci, nie więzi. Ona wyzwala. I nie musisz być blisko kogoś, kto uporczywie sprawia, że czujesz się winny za to, kim jesteś. Numer dwa. Ona udaje, że ci pomaga, ale tak naprawdę cię sabotuje. To jedno z najbardziej zdradliwych zachowań okrutnej osoby. Zbliża się do ciebie w roli przyjaciela, partnera, doradcy, ale za tą rzekomą pomocą zawsze kryje się druga intencja – osłabić cię. Ukrywa krytykę jako sugestię. Na przykład, mówię ci to tylko dlatego, że się o ciebie martwię. Albo powinieneś się dobrze zastanowić. Może to nie dla ciebie. Ale jeśli się uważnie wsłuchasz, zauważysz, że te słowa, nawet wypowiedziane troskliwym tonem, zawsze cię umniejszają. Zawsze sprawiają, że zaczynasz wątpić w siebie. Tego rodzaju osoba nie znosi widzieć, jak ktoś inny się rozwija. Gdy zaczynasz prosperować, zmieniać się, marzyć ambitniej, ona zaczyna siać małe ziarna niepewności. Mówi, że idziesz za szybko, że ludzie będą cię oceniać, że to nie pasuje do ciebie. A jeśli nie będziesz uważny, zaczynasz wierzyć. Zaczynasz się sam sabotować, porzucać projekty, cofać się. Najokrutniejsze jest to, że ona nigdy nie pokazuje się jako wróg. Wręcz przeciwnie, przedstawia się jako ktoś, kto chce tylko twojego dobra. Ale mądrość zen ostrzega, nie każdy dotyk jest troską, nie każde zbliżenie jest miłością. Czasem to tylko sposób, by utrzymać cię małym, by drugi mógł wciąż czuć się wielki. Takie osoby boją się twojej wolności, boją się twojej odwagi, boją się twojego blasku, bo kiedy się wyzwalasz, tracą nad tobą władzę. Dlatego obserwuj uważnie, czy ten, kto ci doradza, naprawdę chce, byś wzrastał, czy może chce, byś został dokładnie tam, gdzie jesteś, by on czuł się bezpieczny. Mądrość nie narzuca granic pod pozorem ochrony. Ona zachęca cię do lotu, nawet jeśli boli patrzeć, jak odlatujesz dalej. Bo ten, kto naprawdę kocha, dopinguje. Ten, kto jest mądry, wspiera. A ten, kto chce twojego dobra, nigdy nie będzie ciągnął cię w dół. Numer trzy. Ona obnaża cię przed innymi, by poczuć się lepsza. To jedno z najbardziej trujących zachowań okrutnej osoby. I niestety Często zdarza się w małych rozmowach, w niewinnych żartach, w momentach, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Wyobraź sobie prostą sytuację. Jesteś wśród przyjaciół, rodziny czy kolegów, a ta osoba decyduje się opowiedzieć o twoim błędzie, dawnej porażce, jakimś zawstydzającym szczególe z twojego życia. I robi to ze śmiechem, jakby to był tylko żart, tyle że w środku czujesz się pomniejszony, atmosfera gęstnieje i zdajesz sobie sprawę, że to wcale nie był żart. To było upokorzenie ukryte pod maską humoru. Takie zachowanie ujawnia coś głębokiego. Ona potrzebuje umniejszać innych, by poczuć się wyżej. Musi stawiać cię w pozycji niższości, by karmić swoje ego. A co najsmutniejsze, robi to wykorzystując twoje uczucie do niej, bo wie, że nie zareagujesz, nie obronisz się, nie zepsujesz atmosfery. W mądrości zen uczymy się, że prawdziwy szacunek nigdy nie wystawia na pokaz, że ten, kto kocha, chroni. Ten, kto jest mądry, milczy tam, gdzie inni szydziliby. Okrutna osoba natomiast czerpie przyjemność z ranienia w elegancki sposób. Ona nie krzyczy, nie obraża bezpośrednio. Po prostu rzuca zdanie z jadem i uśmiecha się, podczas gdy wszyscy się śmieją, nie zdając sobie sprawy, że to był atak. Nie musisz tego akceptować. Masz prawo stawiać granice, powiedzieć: nie czuję się komfortowo z takimi komentarzami, albo po prostu się oddalić. Bo przebywanie wśród ludzi, którzy sprawiają, że czujesz się źle, nigdy nie jest oznaką przyjaźni, a tym bardziej miłości. Okrucieństwo kryje się w szczegółach, ale mądrość ujawnia się w tym, jak wybierasz, by się chronić. Strzeżenie swojej godności jest aktem miłości do samego siebie i nie musisz się z tego tłumaczyć. Numer cztery. Ona ignoruje twoje emocje i sprawia, że czujesz się przesadzony, bo czujesz zbyt wiele. To jedna z najcichszych i najbardziej destrukcyjnych form okrucieństwa emocjonalnego. To wtedy, gdy się otwierasz, dzielisz czymś, co cię boli, próbujesz wyrazić swój ból, a druga osoba po prostu to lekceważy. Mówi rzeczy typu: robisz z igły widły, to twój dramat, jesteś zbyt wrażliwy. Te pozornie proste zdania mają druzgocący wpływ, bo nie tylko unieważniają to, co czujesz, sprawiają też, że zaczynasz wątpić we własne postrzeganie rzeczywistości. Jakby twój ból nie był prawdziwy, jakby problemem nie było to, co się wydarzyło, lecz twoja wrażliwość. A z czasem Zaczynasz milczeć, zaczynasz wszystko tłumić w sobie, zaczynasz się uśmiechać nawet wtedy, gdy jesteś zraniony. Zaczynasz akceptować relacje, w których musisz być chłodny, by zostać przyjętym, w których musisz ukrywać swoje człowieczeństwo, by nie być ocenianym. Ale mądrość zen przypomina nam, to, co czujemy, jest święte. Nasze uczucia są kompasami. Pokazują, kiedy coś jest nie tak, kiedy coś nas rani, kiedy oddalamy się od naszego spokoju. Ignorować to, to porzucać samego siebie, to zdradzać siebie. Okrutni ludzie często nie krzyczą, po prostu patrzą na ciebie z obojętnością. I to boli bardziej niż tysiąc słów, bo wszyscy chcemy, w gruncie rzeczy, być zauważeni, wysłuchani, uznani. Nie po to, by być rozpieszczani, ale by być szanowani w naszej prawdzie. Kto sprawia, że czujesz się winny za to, że czujesz, próbuje uciszyć twoje serce. I nie ma w tym żadnej mądrości. Nie musisz twardnieć, by pasować do czyjegoś życia. Nie znieczulaj się, by być akceptowanym. Twoja wrażliwość to nie słabość, to dar. I mądrzy ludzie potrafią przyjąć uczucia drugiego, nawet jeśli nie rozumieją ich w pełni. Numer pięć. Ona daje ci komplementy, które w rzeczywistości są zakamuflowaną krytyką. Ten rodzaj okrucieństwa jest tak subtelny, że często dostrzegasz jego skutki dopiero po godzinach, kiedy jesteś sam i myślisz o słowach, które usłyszałeś. Podchodzi z uśmiechem, lekkim tonem i mówi: całkiem nieźle dziś wyglądasz, co? Wow, to prawie nie wygląda jak ty. Tym razem nawet ci się udało to zrobić w miarę poprawnie. Brzmi jak pochwała, prawda? Ale jeśli wsłuchasz się uważnie, zauważysz, to nie jest komplement. To ukryta krytyka, prowokacja udająca życzliwość, próba umniejszenia ci bez sprawiania wrażenia obraźliwości. Takie osoby grają twoją psychiką. Wiedzą, że jeśli zaatakują wprost, możesz zareagować. Dlatego wybierają drogę insynuacji, dwuznacznych pochwał, tych słów, które sprawiają, że uśmiechasz się na zewnątrz, ale w środku zaczynasz wątpić w siebie. Mądrość zen uczy nas, że słowa są jak nasiona i te nasiona, nawet wypowiedziane z uśmiechem, mogą zasiewać wątpliwości, niepewność, smutek. I zanim się obejrzysz, zastanawiasz się, czy naprawdę zasłużyłem na ten komplement? Czy to było szczere? A może to tylko kpina? Prawda jest taka, że szczere pochwały są proste, bezpośrednie, ciepłe. Nie zostawiają cię w rozterce, nie powodują dyskomfortu, nie ranią po cichu.
Mądra osoba chwali, by wzmocnić, nie by zachwiać. Natomiast osoba okrutna używa słów jak cienkich ostrzy. Nie powodują natychmiastowego bólu, ale kroją cię powoli, tak że nawet tego nie zauważasz. Zasługujesz na prawdziwe komplementy, bez sarkazmu, bez ukrytych intencji, bez jadu za nimi. I zasługujesz przede wszystkim na to, by być otoczonym przez ludzi, którzy celebrują twoje zwycięstwa bez cynizmu, którzy dostrzegają twoje zalety bez zazdrości. Jeśli ktoś sprawia, że czujesz się mały nawet wtedy, gdy cię chwali, uważaj. To nie jest życzliwość, to emocjonalna kontrola. Numer sześć. Ona zawsze udaje ofiarę, gdy zostaje skonfrontowana. To jedno z najczęstszych zachowań osób emocjonalnie okrutnych. Gdy w końcu znajdujesz odwagę, by powiedzieć o czymś, co cię zraniło, gdy próbujesz postawić zdrową granicę albo po prostu wyrazić swój dyskomfort, ona nie bierze odpowiedzialności. Zamiast tego wszystko odwraca, płacze, obraża się. Mówi, że ją atakujesz, że jesteś niesprawiedliwy, że ona tylko chciała pomóc. W kilka minut ty, który miałeś rację, nagle prosisz o wybaczenie i nawet nie wiesz dokładnie, jak do tego doszło. To strategia manipulacyjnego wiktymizmu, gra psychologiczna, która powoli cię osłabia. Bo zmieniając każdą rozmowę w atak na siebie, ta osoba uniemożliwia ci posiadanie głosu, unieważnia twoje cierpienie. Sprawia, że każda próba dialogu staje się polem winy i zamętu. Co gorsza, może używać fraz takich jak „robię dla ciebie wszystko” albo „nie wiesz, jak bardzo cierpię”, tworząc emocjonalny dług, którego nigdy nie chciałeś. To więzi cię, zamyka ci usta, sprawia, że połykasz swój ból, by nie ranić kogoś, kto już cię rani. Mądrość Zen uczy nas, że przyznanie się do błędów jest aktem siły, nie słabości, i że prawdziwy szacunek rodzi się wtedy, gdy obie strony słuchają się z otwartością i dojrzałością. Okrutne osoby nie chcą rozwiązywać problemów, chcą wyjść z rozmowy jako męczennicy, bo jeśli będą widziane jako ofiary, nigdy nie będą musiały się zmieniać. Ale musisz pamiętać, twoje uczucia się liczą. To, co przeżyłeś, jest ważne. I jeśli za każdym razem, gdy próbujesz coś powiedzieć, druga osoba stawia się w roli ofiary, to nie jest zdrowa relacja. To emocjonalny szantaż. Bądź stanowczy. Nie musisz akceptować odwróceń, które cię ranią. Konfrontacja z szacunkiem to nie okrucieństwo, to troska o siebie samego. Numer siedem.
Ona milczy, ale używa ciszy jako formy kary. Nie całe okrucieństwo wyraża się w słowach, czasem właśnie w ich braku. Próbujesz rozmawiać, pytasz, czy wszystko w porządku. Chcesz rozwiązać nieporozumienie. A co dostajesz w zamian? Ciszę, ciężką ciszę, naładowaną osądem. Ciszę, która nie jest pokojem, jest karą. Ten rodzaj zachowania nazywa się emocjonalne wycofanie. Osoba nie krzyczy, nie kłóci się, niczego nie niszczy, ale zamyka się w sposób chłodny i wyrachowany, sprawiając, że czujesz się niewidzialny, ignorowany, winny, jakby mówiła bez słów: teraz się nauczysz. I uczysz się, ale nie tego, co ona myśli. Uczysz się milczeć, chodzić na palcach, unikać każdego dyskomfortu, byle tylko znów nie zostać ukaranym tym lodem. Mądrość zen ceni ciszę, ale tę, która leczy, która daje ukojenie, obecność i uważność. Nie ciszę, która rani, lekceważy, manipuluje. Emocjonalnie dojrzali ludzie wiedzą, że jeśli coś boli, trzeba o tym rozmawiać z szacunkiem. Okrutni natomiast używają ciszy, by kontrolować. Oddalają się emocjonalnie nie po to, by się uspokoić, lecz by zranić, by pokazać, kto rządzi, by sprawić, że to ty będziesz zabiegał. To cichy sposób, by powiedzieć, zależysz od mojej aprobaty, ale ty nie zależysz. Masz prawo być wysłuchanym, być szanowanym. Nie akceptować tego, że cisza jest używana jako broń. Jeśli ktoś odmawia rozmowy, zamyka się na dni bez wyjaśnienia, albo odzywa się dopiero wtedy, gdy widzi, że jesteś złamany. Zrozum, to nie dojrzałość, to nie mądrość, to nie miłość, to emocjonalne nadużycie. Mądra osoba używa ciszy jako schronienia, okrutna jako kary. Numer osiem. Ona sprawia, że wątpisz we własną pamięć i zdrowy rozsądek. To zachowanie ma nazwę i jest częstsze niż się wydaje. Nazywa się gaslighting. To cicha forma manipulacji psychologicznej, w której ktoś przeinacza fakty, zaprzecza temu, co powiedział czy zrobił i sprawia, że pytasz sam siebie, czy ja wariuję? Mówi coś bolesnego, a potem zaprzecza. Wskazujesz na toksyczne zachowanie, a ona przysięga, że źle zrozumiałeś. Pamiętasz jakąś sytuację wyraźnie, a ona odpowiada stanowczo, to nigdy się nie wydarzyło. Z czasem tracisz zaufanie do siebie. Zaczynasz wątpić w swoje postrzeganie, intuicję, prawdę. A gdy próbujesz się bronić, mówi, jesteś zbyt zagubiony, wymyślasz rzeczy, zawsze robisz problem. To jeden z najokrutniejszych aktów, jakie ktoś może popełnić, bo rani nie tylko serce, rani twój umysł, Rani twoją więź z rzeczywistością. To próba wymazania cię od środka. I co najgorsze, ktoś, kto to robi, dokładnie wie, co robi. Mądrość zen uczy nas ufać jasności, słuchać głosu prawdy, który mieszka w nas. Mądra osoba nie musi wymazywać cudzej pamięci, by mieć rację. Przyznaje się, analizuje, bierze odpowiedzialność, nie przeinacza rzeczywistości, stawia jej czoła z odwagą. Ale osoba okrutna boi się prawdy, bo wie, że jeśli zobaczysz rzeczy takimi, jakie są, odejdziesz, ochronisz się, powiesz dość. Numer dziewięć. Ona czerpie przyjemność z porównywania cię do innych, zawsze po to, by cię umniejszyć. Ten rodzaj okrucieństwa jest podstępny, ale głęboko destrukcyjny. Osoba nie krzyczy, nie kłóci się, ale ciągle wskazuje, jacy to inni są lepsi od ciebie. Zawsze lekkim tonem, jakby to była tylko obserwacja, albo, co gorsza, jakby to była motywacja. Mówi, powinieneś być bardziej jak ten ktoś. On to dopiero się stara. Tamten na twoim miejscu zrobiłby już o wiele więcej. To zobacz, jaka ta córka sąsiadki jest dojrzała w przeciwieństwie do ciebie. I tak, krok po kroku deprecjonuje wszystko, kim jesteś. Wszystko, co osiągnąłeś. Wszystko, co masz wyjątkowego. Zasiewa w twoim sercu niebezpieczną myśl, że nigdy nie jesteś wystarczający. To ciągłe porównywanie tworzy niewidzialne rany, bo uderza bezpośrednio w twoją samoocenę. Sprawia, że patrzysz na siebie z nieufnością, jakbyś zawsze był w długach, jakby twoje istnienie musiało cały czas coś udowadniać. Ale mądrość zen uczy nas czegoś bardzo jasnego. Porównanie to trucizna. Każde istnienie jest wyjątkowe. Każdy człowiek ma swój rytm, swoją drogę, swój czas. Porównywanie jest jak patrzenie na kwiat i mówienie, że powinien być kamieniem, to nie ma sensu i tylko powoduje ból. Jeśli dotarłeś aż do końca, skomentuj poniżej. Kto czyni zło, sam siebie niszczy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić polubienia. A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich nauk, zostawiłem tu na ekranie film, który ci się spodoba. Kliknij i widzimy się po drugiej stronie. Do następnego.